Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Yy, uciekam z Chicago w cieplejsze rejony, yy, wybieram się na południe Stanów Zjednoczonych, kierunek Texas. Tu, tu, tu. Zapraszam na wspólną podróż lokalnymi, tanimi liniami lotniczymi, które się nazywają Spirit.
Dzień dobry.
Sorry. Dzień dobry. There you go. Yeah.
I know a few words.
A, pani, która ma polskie nazwisko i która pochodzi z Polski, no ale wiadomo, jesteśmy w Chicago, więc wcale to nie jest dziwne. E, ponieważ podróż jest bardzo budżetowa, więc wykupiłem sobie miejsca stojące. Tak właśnie wygląda odprawa teraz na lotniskach Stanów Zjednoczonych. Całą obsługę można załatwić w takim oto kiosku. Jeżeli tylko lecicie z małymi dzieciakami, to możecie sobie tam o, podejść do tradycyjnej odprawy i pani wam tam wydrukuje bilecik dla dzieciaka. Bagaże też wrzucamy w takie teraz o, automaty i a, praktycznie jedna pani obsługuje cztery stanowiska. E, tak właśnie można mieć darmową, czystą wodę do picia. Na lotnisku nie musicie kupować sobie wody w sklepach, które już za kontrolą bezpieczeństwa są w zastraszających cenach. Na przykład malutka buteleczka to jest dwa i pół dolara. Ta woda tutaj, Ice Mountain, kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a w Starbucksie za darmo. Trzeba się tylko ładnie uśmiechnąć. O, mają Celsjusza nawet. Coś się popsuło i musimy wysiadać takim zapasowym rękawem. Prawie tak jak w Krakowie na lotnisku.
No słabiutkie to lotnisko w Houston. No naprawdę słabiutkie, tak. Zdecydowanie powiem wam, że a, lotnisko w Krakowie jest dużo bardziej nowocześniejsze. To może jest większe, ale w Krakowie jest klasa. E, samochód gdzieś tutaj na nas czeka. A ta Rental Car Center jakaś totalnie mała, ta wypożyczalnia. To centrum. E, mamy Alamo. Czy ktoś jest w ogóle w tej wypożyczalni? Tutaj nikogo nie ma. Ok, jeszcze raz. E, pani powiedziała, żebyśmy sobie wybrali samochód e, z klasy S U V, czyli jak zwykle nie mamy dokładnie przypisanego modelu samochodu, mamy przypisaną klasę. E, gdzie jest teraz Alamo? Alamo, Alamo. Schody ruchome, popsute, jasny gwint. Coraz mniej to Houston mi się podoba. E, Alamo, National, tam. W tamtą stronę. Dobra, mam nadzieję, że mają duży wybór samochodów. Będzie coś ciekawego. Dobra, to jeszcze raz, czyli tak jak w każdej wypożyczalni możemy sobie wybrać samochód z danej klasy. Pani nam poleca Nissana, dlatego że jest największy. Mamy Fordy. Eee, jeszcze tutaj mamy troszeczkę samochodów. Co tutaj jest? O, tu też jest jakiś Fordzik. Eee, o, nawet Mini Cooper. Eee, kolejny Nissan i mamy Jeepa do wyboru. Ale tym Jeepem już jeździłem, więc wybiorę sobie faktycznie Nissana Murano, dlatego że jest chyba największy w tym momencie z tej klasy. No i tak to wygląda wypożyczenie samochodu na, <clears throat> na lotniskach w Stanach Zjednoczonych. Pamiętajcie, bierzecie zawsze klasę samochodu, nie bierzecie nigdy konkretnego modelu. E, Jeep, Nissan, a ten jest jakiś malutki Nissanik. Okej, to tyle. E, pakujemy się w takim razie. Chyba się zmieścimy. O, nawet... U, nawet skóra jest. Nice. E, Virginia, myślałem, że Texas jest na rejestracji. E, czekaj, muszę sprawdzić, czy samochód nie jest obrysowany. No właśnie, bo żadnej w sumie tutaj inspekcji nie ma. Tutaj mamy coś tylko takiego, ale to jest takie... Nie, to nie jest w ogóle wgniecenie. E, szybka inspekcja samochodu z kamerą. E, brudny jest, no, brud.
Pęknięte, porysowane, nic nie mamy. Looks good.
E, jeszcze jedna ważna rzecz. E, jeżeli przylatujecie sobie do Stanów Zjednoczonych, to zawsze pamiętajcie o tym, żeby coś kupić sobie do jedzenia, tak jak ja. E, zawsze, kiedy przylatuję do innego stanu, do innego miasta, wybieram e, jeden z moich ulubionych sklepów. Co prawda jest drogi, ale za to można kupić naprawdę smaczne, smaczne, smaczne rzeczy. E, tak, to jest e, Whole Foods. To nie jest Trader Joe, tylko to jest Whole Foods, ale Trader Joe po prostu e, Trader Joe po prostu nie ma tutaj e, w pobliżu. O, choinki. sześćdziesiąt dziewięć dolary choinka. O, jakie ładne, małe. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli coś tutaj będziecie kupować, jest naprawdę fajnie, świeżo, zdrowo, łatwo i przyjemnie, tylko że czasami drogo. Co tu by jeszcze kupić na drogę? Zestawy winne. Słuchajcie, w ogóle to dla wszystkich z Polski przyjeżdżających piekarnia Whole Foods ma naprawdę świetne chleby. Ja wiem, że taki chleb kosztuje na przykład cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to smakuje jak chleb i wygląda jak chleb. Więc e, nie polecam kupować nigdzie indziej żadnych e, chlebopodobnych e, wyrobów. Po prostu przyjedźcie tutaj i będziecie naprawdę e, bardzo zadowoleni. A przy okazji, e, jak jesteście w trasie, można sobie kupić takie o, gotowe sałatki na przykład. I wziąć do samochodu i przemieszczając się możecie sobie zjadać. Whole Foods ma również e, swoją kuchnię, która akurat jest teraz zamknięta, ale zaraz, zaraz sushi mamy. Oni też mają dobre sushi. E, taki kosztuje piętnaście dolarów, a taka klasyka mała kosztuje tylko osiem dolarów, więc to też jest dobre, jeżeli ktoś lubi wziąć sobie do samochodu i można się pożywić. E, ciepła kuchnia, wszelakiego rodzaju zupki. Proszę bardzo. Mm, pachnie ładnie. E, popcorn i shrimp. Popcorn shrimp. Teraz tak, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za taki kubeczek, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za większy kubeczek i dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za, za taki kubeczek. A tutaj jest moja kombucha na drogę. O, takiej kombuchy z Texasu to jeszcze nie widziałem. A nie, to nie kombucha, to zielona herbata. Texas Tea. Chyba się zgubiłem w tym sklepie. czterdzieści minut do Starbucksa? No way!
I po zakupach. No dobrze, to chyba już na dzisiaj tyle. Trzy godziny do San Antonio. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Niemożliwe, żeby Starbucks był czterdzieści minut stąd. Niemożliwe. Trader Joe. Trader Joe po drugiej stronie.
Había subido la mano y encontré una paella.